Władze Leszna podjęły ostateczną decyzję odnośnie przejazdu kolejowego na ulicy Słowiańskiej. Nie zostanie on otwarty dla ruchu samochodowego. Decyzja podyktowana jest względami bezpieczeństwa. Temat ewentualnego otwarcia dla samochodów przejazdu kolejowego na ulicy Słowiańskiej wraca jak bumerang w zasadzie od momentu, kiedy zdecydowano o jego zamknięciu, czyli po wybudowaniu wiaduktu imienia Stefana Grota-Roweckiego. Ze względów bezpieczeństwa uznano, że przejazd powinien być dostępny jedynie dla pieszych i rowerzystów. Wszystko przez jego lokalizację między dwoma skrzyżowaniami. Z jednej strony rondo Zatorze, z drugiej skrzyżowanie ulic Tama Kolejowa, Towarowa i Słowiańska. Największe problemy stwarza rondo Zatorze. Jak wyjaśniają urzędnicy z leszczyńskiego magistratu, obecna geometria drogi powoduje, że przed włączeniem się do ruchu na tym rondzie pojazdy mogą bardzo szybko utknąć na przejeździe kolejowym. Niebezpieczeństwo potęguje dodatkowo bliskie sąsiedztwo drugiego przejazdu kolejowego na ulicy Święciechowskiej. Na krótkim odcinku drogi między rondem a przejazdem mieści się stosunkowo niewiele pojazdów. Ostateczna decyzja władz Leszna dotycząca ewentualnego otwarcia przejazdu na ulicy Słowiańskiej poprzedzona była badaniami specjalisty do spraw ruchu drogowego. Te jednoznacznie wykazały, że w przypadku zamknięcia przejazdu na ulicy Święciechowskiej w godzinach szczytu już po kilku minutach jest duże niebezpieczeństwo pozostania samochodów między szlabanami na Słowiańskiej. Na temat ewentualnego otwarcia przejazdu dla ruchu pojazdów wypowiadała się również policja i kolej. Tu także nie było wątpliwości, że przejazd nie powinien ze względów bezpieczeństwa być nawet tymczasowo udostępniony kierowcom.